Witaj w podcaście skierowanym do branży I T i cyberbezpieczeństwa. Najważniejsze newsy, realne zagrożenia i kluczowe wydarzenia z branży, ściśle wybrane dla Ciebie i tylko to, co naprawdę warto wiedzieć, żeby być na bieżąco. Zapraszamy.
W dzisiejszym podcaście wyciek sto czterdzieści dziewięć milionów haseł, klucze BitLocker dla F B I oraz destrukcyjny atak na polską energetykę. Masowa ekspozycja stu czterdziestu dziewięciu milionów poświadczeń w niezabezpieczonej bazie danych chmurowych. W styczniu dwa tysiące dwudziestego szóstego roku niezależni badacze bezpieczeństwa zidentyfikowali krytyczny wyciek danych, w wyniku którego sto czterdzieści dziewięć milionów unikalnych kombinacji loginów i haseł zostało wystawionych na publiczny dostęp w niezaszyfrowanym repozytorium chmurowym o rozmiarze dziewięćdziesięciu sześciu gigabajtów. Szczegółowa analiza techniczna wskazuje, że dane te nie pochodzą z jednego konkretnego naruszenia, lecz stanowią skonsolidowany zbiór logów złośliwego oprogramowania typu InfoStealer, które w sposób ciągły infekuje stacje robocze użytkowników, przejmując dane uwierzytelniające bezpośrednio z pamięci przeglądarek internetowych. Wśród ujawnionych rekordów znajdują się dane do ponad siedemnastu milionów kont w serwisie Facebook, czterdziestu ośmiu milionów kont w usłudze Gmail oraz setek tysięcy poświadczeń do platform finansowych i systemów rządowych, co stanowi gotowy materiał do przeprowadzania zautomatyzowanych ataków typu credential stuffing na infrastrukturę korporacyjną. Specjaliści do spraw zarządzania tożsamością i dostępem podkreślają, że incydent ten uwypukla nieskuteczność polegania wyłącznie na statycznych hasłach i wymusza natychmiastowe wdrożenie odpornego na phishing wieloskładnikowego uwierzytelniania opartego na kluczach sprzętowych w celu ochrony przed przejęciem sesji użytkownika. Kontrowersje wokół prywatności danych. Microsoft Corporation przekazuje klucze odzyskiwania BitLocker organom ścigania. Microsoft Corporation oficjalnie potwierdził przekazanie Federalnemu Biuru Ścigania kluczy odzyskiwania systemu szyfrowania dysków BitLocker, co umożliwiło organom ścigania odczytanie zawartości trzech zabezpieczonych laptopów w ramach śledztwa dotyczącego nadużyć finansowych. Klucze te zostały pozyskane z serwerów chmurowych firmy, gdzie są domyślnie archiwizowane w ramach kont użytkowników oraz w usłudze Microsoft Entra I D, co wywołało szeroką dyskusję wśród architektów bezpieczeństwa na temat rzeczywistej kontroli nad zaszyfrowanymi danymi w modelu chmury publicznej.
Z technicznego punktu widzenia incydent ten udowadnia, że mimo zastosowania silnego algorytmu Advanced Encryption Standard z kluczem o długości dwustu pięćdziesięciu sześciu bitów, bezpieczeństwo danych jest całkowicie zależne od sposobu przechowywania klucza zapasowego, który w konfiguracjach domyślnych jest przesyłany do infrastruktury dostawcy. Dla administratorów systemów w przedsiębiorstwach kluczowym wnioskiem jest konieczność weryfikacji polis grupowych i wymuszenie lokalnego przechowywania kluczy odzyskiwania lub stosowanie dedykowanych rozwiązań klasy Hardware Security Module, aby wyeliminować możliwość ich ujawniania podmiotom trzecim bez wiedzy właściciela danych. Raport Zespołu Reagowania na Incydenty Bezpieczeństwa Komputerowego dotyczący destrukcyjnego ataku na polską sektor energii. Naukowa i akademicka sieć akademicka wraz z zespołem C E R T Polska opublikowała szczegółowy raport techniczny dotyczący skoordynowanego cyberataku, który dwudziestego dziewiątego grudnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku uderzył w polską infrastrukturę krytyczną, w tym farmy wiatrowe, fotowoltaiczne oraz dużą elektrociepłownię. Atakujący, powiązani z klastrami aktywności takich jak Static Tundra i Berserk Bear, wykorzystali złośliwe oprogramowanie typu Wiper w celu trwałego niszczenia danych i blokowania pracy jednostek zdalnego sterowania i interfejsów człowiek-maszyna w warstwie technologii operacyjnych. Analiza włamania wykazała, że napastnicy posiadali specjalistyczną wiedzę na temat protokołów automatyki industrialnej, celując bezpośrednio w sterowniki polowe Hitachi Relion, co miało na celu paraliżowanie możliwości zdalnego nadzoru nad stacjami elektroenergetycznymi bez przerywania samej produkcji energii. Eksperci do spraw bezpieczeństwa przemysłowego wskazują na konieczność głębokiej segmentacji sieci i wdrożenia zaawansowanych systemów wykrywania i reagowania na punktach końcowych w środowiskach produkcyjnych, aby w przyszłości skutecznie identyfikować wielomiesięczny rekonesans, który poprzedzał tę destrukcyjną fazę operacji.
Patronem dzisiejszego odcinka jest firma SelfPost i ich rozwiązanie. SelfPost – twój własny punkt odbioru przesyłek. Nie musisz czekać na kuriera czy jeździć po odbiór paczek. To twoje przesyłki będą bezpiecznie czekać na ciebie. w w w kropka selfpost kropka p l. To były wiadomości ze świata I T i cyberbezpieczeństwa. Jeśli ten odcinek był dla Ciebie wartościowy, podziel się nim z innymi i wesprzyj naszą inicjatywę. Wierzymy, że wiedza i doświadczenie realnie zwiększają bezpieczeństwo, dlatego chcemy łączyć specjalistów I T i wspólnie budować silniejszy, bardziej odporny ekosystem technologiczny w Polsce. Udostępnij, skomentuj i oceń. Dziękujemy za wysłuchanie i zapraszamy do kolejnych odcinków.